Cześć, dzisiaj wszystko o zastrzykach sterydowych w przypadku bólu kolana. Czy warto stosować? 10 pytań, 10 odpowiedzi. Zasubskrybuj mój kanał, żeby dowiedzieć się więcej o bólu kolana i o tym, co może Ci pomóc. W przyszłych odcinkach będę mówił o kwasie hialuronowym, ale również o zastrzykach z osocza. A teraz już wracamy do naszej listy 10 pytań. Czy zastrzyki sterydowe pomogą mi na ból i stan zapalny? Jak najbardziej pomogą. I zawsze mówię, że zastrzyki gdzieś pomiędzy są ćwiczeniami, fizjoterapią a operacją. Tam nie zaczynałbym od zastrzyków, zacząłbym właśnie od fizjoterapii, od rehabilitacji, ćwiczeń, wzmacniania i dopiero po okresie 2-3 miesięcy przy takim bólu zawsze narastającym, zawsze wtedy sugeruję, że możemy spróbować. Drugie pytanie, jak długo działają zastrzyki sterydowe? Średnio 2-3 miesiące, czyli nie za długo. Natomiast każdy jest inny, każdy odpowie inaczej na zastrzyk. U niektórych może ten ulga trwać dłużej. Następne pytanie, czy ból powróci? I to jest pytanie, które bardzo często zostaje w klinice i niestety u większości pacjentów ten ból powraca. Natomiast jest wielu pacjentów również, u których ten ból wraca mniejszy, ale jest też odsetek pacjentów, u których ten ból nie wraca i są pacjenci, których miałem, którzy przez lata mają spokój i nie mają już bólu i jest dużo lepiej. Po prostu kolano się wygoiło w tym okresie. Można zacząć też rehabilitację porządną. Jakie są główne efekty uboczne? I przede wszystkim trzeba powiedzieć jedno, że tych efektów ubocznych nie ma za dużo i to jest dobra wiadomość. Wiadomo, że steryd jest podawany do kolana, jest to w środku, w stawie, jest lokalnie, nie przechodzi przez wątrobę, nie dostaje się praktycznie gdzieś indziej w organizmie, jest głównie w kolanie i dlatego możesz mieć delikatne objawy bolesne przez bolesności takie większej nawet przez 2-3 dni. Później ten ból będzie stopniowo malał, najczęściej tak jest przez okres 2 tygodni, dlatego po okresie 2 tygodni najczęściej dzwonię do pacjentów spytać się, jak się czują, bo wiem, że jak zadzwonię za 3-4 dni, to ten ból jeszcze troszeczkę może występować. Może troszeczkę być zaczerwienione kolano, możesz mieć wypieki krótko po zastrzyku. Zastrzyk sterydowy podaje się często ze środkiem przeciwbólowym, na który niektóre osoby mogą być na ten zastrzyk też uczuleni, może trochę swędzić skóra. Zazwyczaj to są bardzo krótkoterminowe, krótkoczasowe efekty uboczne i one bardzo szybko przechodzą. Niestety jest też bardzo małe ryzyko, ale jest, że będziesz miał wstrząs taki, no, mieć alergię możesz mieć na ten zastrzyk i wtedy no, trzeba jest szybka wizyta u lekarza, bym od razu jechał do szpitala na pogotowie.
Trzeba podać adrenalinę jak najszybciej. Jeżeli to się dzieje u mnie w klinice, adrenalina czeka i jest pod ręką i zawsze tą adrenalinę mogę wykorzystać. Nie miałem takich przypadków, znajomi, którzy i koledzy, koleżanki, którzy robią zastrzyki, też nie, więc to jest bardzo, bardzo rzadkie, ale w literaturze opisuje się takie przypadki. Następne pytanie, jak podaje się zastrzyk? I teraz zastrzyk możesz mieć zrobiony bez USG albo z USG. Który bym wybrał? Wybrałbym z USG, zapłaciłbym więcej i ja też robię z USG. Z USG masz gwarancję, że zastrzyk zostanie podany w dokładnie miejsce, gdzie ta osoba i ty jako pacjent chcesz, żeby był podany, czyli do stawu. Natomiast bez USG jest ten odsetek 20-30% zastrzyków może trafić troszeczkę poza obręb stawu i wtedy jego działanie, niby badania mówią, że są równie skuteczne te zastrzyki bez USG, ale ja jednak wolałbym wiedzieć dokładnie, że zastrzyk jest podany do stawu. Co można zrobić przed zastrzykiem? Przed samym podaniem zastrzyku ja bardzo często ściągam płyn z kolana. Przy zmianach zwyrodnieniowych tego płynu może być stosunkowo dużo i jak się ściągnie ten płyn, pacjent odczuwa bardzo dużą różnicę, lepiej pracuje kolano, mniejszy jest ból przez samo ściągnięcie płynu i po ściągnięciu płynu podaje się zastrzyk sterydowy ze środkiem przeciwbólowym. Czy po zastrzyku sterydowym mogę wrócić do normalnego funkcjonowania? Jak najbardziej. Jedynie o co bym Cię prosił, żeby być ostrożnym przez najbliższe 5 do 7 dni, nie obciążać kolana, nie biegać, nie szaleć, żadnych sportów, spokojnie do tego podejść. Kiedyś w ogóle zalecano, żeby iść do domu, położyć się, odciążyć zupełnie kolano, nawet stosować kulę przez tydzień, przez dwa, a dzisiaj już się tego nie robi, także można normalnie funkcjonować, jedynie to właśnie nie obciążać tego kolana za mocno. Następne 3 zastrzyki sterydowe mogą zaszkodzić na staw. I tutaj muszę powiedzieć, że jak jest jeden zastrzyk podana, mała dawka jest sterydu, to to działa nawet ochronnie na chrząstkę stawową. Natomiast przy częstotliwości dużej sterydów, jeśli masz często te sterydy podawane do kolana, również z dużą objętością środków przeciwbólowych, to działa negatywnie na sam staw kolanowy, może dojść do zmniejszenia grubości chrząstki stawowej, dlatego szczególnie u osób młodszych byłbym wrażliwy, bardziej u osób starszych bym podawał środki sterydowe, u osób młodszych pewnie jakieś inne środki mogą mieć zastosowanie, na przykład kwas hialuronowy czy zastrzyki z osocza. Steryd jest dosyć mocny, dlatego nie stosowałbym tego częściej niż co 3 miesiące, 3, 4, góra 4 zastrzyki w ciągu roku.
Także trzeba uważać. Następne pytanie, kto nie powinien mieć zastrzyku? No i tutaj bym uważał szczególnie na infekcję. Jeżeli masz czerwone kolano, gorące kolano, opuchnięte, jest infekcja, szczególnie jak pobieram płyn z kolana i tam widzę, że ten płyn jest nieprzezroczysty, to też jest opcja, że no nie podaje się zastrzyku. Przy złamaniach w obrębie kolana, jeżeli jest krew w kolanie, tu bym też nie podawał zastrzyku. Przy endoprotezach nie wolno, jest duże ryzyko infekcji. Również przy niekontrolowanej cukrzycy i w końcu bezpośrednio lub przed, lub po szczepionce. I tu mówię o 2-3 tygodniach, chyba że ta szczepionka jest tak zwana żywa, to wtedy miesiąc po jednej stronie i po drugiej nie dawałbym zastrzyku. I na ostatnie pytanie, słuchajcie, lista już mi się kończy, 10. pytanie, który zastrzyk ze sterydów byłby lepszy? I tak naprawdę w Anglii stosujemy Kenalog i również Depomedron i te dwa zastrzyki, dwa sterydy mają bardzo podobne działanie, objawy ustępują podobnie i po jednym, i po drugim, nie ma różnicy. Widzę, że te środki też stosuje się w Polsce, także prawdopodobnie, także moja odpowiedź jest taka, że nie ma znaczenia, możesz spytać lekarza, który podaje ci zastrzyk, czy jest jakaś lepsza opcja, ale nie sądzę. Steryd to steryd, te działanie jest bardzo podobne w tej grupie, także o to się nie ma co martwić. Jeszcze raz dzięki Ci wielkie, trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczyska.